Z tych wstępnych ustaleń mogę przekazać, że doszło do wypadku pomiędzy kolejką Maltanką, która jechała w kierunku stacji Nowe Zoo, a samochodem, który wyjeżdżał z ulicy Wiankowej. Doszło do tego zdarzenia na oznakowanym przejeździe kolejowym. Jest tutaj znak stop, jest krzyż Świętego Andrzeja. Niestety doszło do zdarzenia. Na miejscu jest policja, nie chciałbym się w tym momencie wypowiadać co do przyczyn. Myślę, że od tego jest właśnie policja, aby ustalić jednoznacznie. Natomiast mogę również powiedzieć, że jedyną osobą w tej chwili poszkodowaną jest maszynista pociągu, który został zabrany do szpitala na badanie.
Wiecie już, ilu pasażerów było w kolejce?
Około 40 pasażerów było i z pasażerów na szczęście nikomu nic się nie stało.
Było słychać z daleka już gwizd, piękny gwizd kolejki. Myśmy zdążyli przejść i zatrzymaliśmy się tutaj, kilka osób i po prostu, a za chwilę było czas tylko i widzimy, jak samochód koziołkuje, bo on zajechał kolejce drogę. I kolejka uderzyła w niego i po prostu wyleciała, pierwszy wagonik się sunął i cały motorniczy też. I ten samochód próbował wyjść przez okno, no a pan z kolejki musiał wyjść za chwilę, bo ludzie musieli mu pomóc. Ale idiota jechał samochodem.